Hania, a gdzie ty jedziesz?
A ja jedzie samochodem.
A dokąd jedziesz? Co będziesz oglądała?
Żyrafa biedronka.
<laughs> Żyrafę i biedronkę? Jedziesz do zoo.
So try me, babe. Watching from afar, wishing upon a star. If you could only see what I see. Trying to open up your eyes, stepping.
Gotowa?
No, ty. Hania, co my tu mamy za zwierzątko?
To jest owca.
To jest owca.
Zobaczę.
Tylko daleko jest.
Żyrafa.
Co to jest, Hania? To kozioł?
Mało.
Kozioł. Zobacz, jaki ładny kozioł.
Dużo włosy.
Co, brązowy kolor? Co jest?
Cicha.
Icha? O, a to koziołek chyba jest.
Włosy.
Koziołek?
Tak.
Zobacz, jaki fajny kozioł.
Koń.
No, zobacz, jak się bawią koniki. Podobają ci się koziołki? Fajne są?
Mama jest miła.
No. Fajne.
Jak się bawią ze sobą.
Łapki jest.
Tak. Ale się fajnie bawią, co? <laughs>
Patrz.
Patrzę.
Łapka jest.
A, to bawół.
Mało.
Tak, to jest bawół.
Oczy jest.
Tak.
A jaki to ma kolor?
Czarny.
Czarny. Wyglądają jak na obrazku, prawda?
Tak.
No.
Tu.
Super. Ładne? Fajne lamy, co?
Trzeba podchodzić tu.
Tu?
Tak. Trzeba chodzić, pokazać, chodzić.
Ale tam do środka nie możemy wchodzić. No, bo mogą kuku zrobić.
Mama.
Głośniej.
Papa.
Jeszcze głośniej.
Mama.
Chodź. Ciekawe, co teraz będzie.
Tawy.
To jest wielbłąd. O!
Oj!
Jak się przewrócił.
Stać!
No, leży o!
Leży, odpoczywa.
Ale się wyłożył. Chyba chce, żeby go pogłaskać po brzuchu.
Patrz! Psibucha! Wstaje!
Wstał?
Tak.
To jest wielbłąd.
Nie, to jest ślimaka.
Wielbłąd biały.
Nie tam ja będzie pochodzić tak.
Tak.
Nie można, Haniu, tam wchodzić.
Mm. Je, je.
Nie dzieje. Daj mi.
Nusia, zawołaj konia.
Konia! Konia!
Delikatnie. Już?
Nie, dawaj, mama, nie.
Już, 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 puść, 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 żeby miał.
Patrz, nie!
Je. Je.
No, brunatny.
Tak. Kuma. Trzeba. Je. Mama, kolano. Mama, masz nieba!
No piękna zebra.
Pożegnaj się, idziemy dalej.
Papa. Patrz, chodzi, popatrz, Paliszka. No, kto jest? Patrz, kto nas.
Hanusia, a co tutaj mamy? Zobacz, tutaj.
To bydło.
No.
No.
Malutka jest.
Tak.
Ty malutka była. Patrz, ucho, patrz,
No. Nieuczesana.
tak.
Nieuczesana, no.
Patrzcie, ładne oczy, nosek.
Tak.
Idziemy dalej?
Tak.
To zrób papa.
Papa. Papa.
Ale piękny lew.
O, nie, nie, nie.
No, ale kotki ładne.
Nie, nie, to jest lew.
To jest lew, brawo.
Idzie. Hania, do ciebie lew.
Patrz, idzie lew.
Gęś? Aha. Jaka fajna. Ty... No, uważaj, tylko paluszków nie wkładaj, bo dziobnie. Ładna. Tak, ładniutka. Ładna.
Kaczka, była ta kaczka.
Ryś. Ryś z klanu. No, piękny.
All the girls, they follow you around every day. What can I do to make you mine? Just look my way, I see you try, try to be cool, but it's not you. I'm the one, the one that you want. So try me, babe. Watching from afar, wishing upon a star. If you could only see what I see. Trying to open up your eyes that been wide shut, but I believe it's not a dream. I'm gonna change your mind uh, about me. I gotta make you see we fit perfectly. It's like it's meant to be, so desperately. So just follow me, 'cause I've got the key. Let's unlock our box and find out what's inside it. Could be anything, a good thing. So let's change your mind uh, about me. What you got to lose? We could talk all night long about everything, can feel this way.
Ale skoczył. Widziałaś? Jak skaczą. Sprytne są, nie?
Siedzę tu, siedzę tu.
Tak. Skacze i tu, i tu. Chodzą? I skacze. Jak skacze?
Zobacz, jak wysoko jest. Zobacz, tam wysoko.
Kan? Mhm. Greniu. Co tam, panie kolego? Fajnie się siedzi?
Dalej.
Pozdrowienia od Króla Juliana.
Widzisz? Tam rybki pływają takie czerwone, złote, pomarańczowe, widzisz?
To za...
Rybki.
Jepki jest.
Zawołasz rybki, żeby przypłynęły? Jeszcze raz, głośno.
I co? Płyną?
Tak.
No super.
Idziemy dalej. Paczka!
Wow, ale ekstra kaczki.
Cześć, kaczuszko. Cześć.
Ale fajne. Co?
Zobacz. Trzeba ją złapać. To tak zobacz. Boisz się lwa?
Tak.
Lew jest bardzo groźny i gryzie.
Gdzie?
I jak robi lew?
Jeszcze raz, proszę. Au!
W paluszek. <laughs>
Ona mnie może udzielać.
Może.
Mama, zerkaj.